Kurs Nowe Życie? O tak! Bardzo się cieszę, że mogę Cię zaprosić na coś bardzo wyjątkowego. Przeżycie, które odmieniło już wiele tysięcy osób na całym świecie, a także odmieniło moje życie. Moje życie i mojej żony. Kurs Nowe Życie. Wyjątkowy czas, pobłogosławiony przez Boga. Tak naprawdę niecały weekend. 45 godzin spotkania z miłością, przebaczającą miłością Boga Ojca. Doświadczenia zbawienia w Jezusie. Uwolnienia w Jezusie Chrystusie, który jest jedynym Zbawicielem. Też napełnienia Duchem Świętym. Napełnienia Duchem miłości, pokoju, radości, jedności. Nie znalazłem w życiu nic, co mógłbym porównać z tym doświadczeniem spotkania z Bogiem, który jest blisko. Pamiętam moje nowe życie i sam początek, kiedy już stał się pierwszy cud, bo wyłączyłem komórkę, ale też zawołałem z głębi serca: Boże, jeśli coś dla mnie masz, to daj mi to teraz. I to, co się wydarzyło, przerosło wszelkie moje wyobrażenia, oczekiwania o tym, jak Bóg może zaingerować w życiu człowieka. Dorastałem w katolickiej rodzinie, więc Bóg był obecny w moim życiu. Chodziłem do kościoła, ale Bóg był gdzieś daleko w niebie, odległy, surowy, z którym nie miałem żadnej relacji. Może poza tą, że trochę się go bałem, że mnie ukarze. Był w moim życiu, ale gdzieś daleko, na szarym końcu w moich priorytetach życiowych. Już na studiach i na początku mojej pracy moje życie było nastawione tylko na gromadzenie i na zarabianie pieniędzy. Zbudowaliśmy z żoną dom, mieliśmy samochody, jeździliśmy na zagraniczne wakacje, ale takie życie bez Boga doprowadziło mnie do tego, że rosła we mnie frustracja. Z zewnątrz bardzo szczęśliwy człowiek, ale tak naprawdę z pustką w sercu. Moje życie było smutne, obarczone dużym lękiem o zdrowie, o pieniądze, o przyszłość, o pozycję. Tak naprawdę miałem takie doświadczenie, że wszystko dźwigam na swoich ramionach i za wszystko jestem odpowiedzialny. To rodziło dużą frustrację, którą najczęściej zapijałem alkoholem. I imprezowałem, żeby poczuć, że żyję. Ten właśnie krótki czas tych rekolekcji Pan Bóg dał mi taką łaskę zatrzymania. Zatrzymał mnie bardzo delikatnie i dał mi doświadczenie tego, jak bardzo mnie kocha. To mnie przemieniło i to <laughs> doświadczenie niesie mnie do dzisiejszego dnia. Każdego dnia wracam do tego doświadczenia. To dlatego właśnie Cię zachęcam i zapraszam na to spotkanie z Bogiem. Przyjmij prezent, który ma dla Ciebie. Niech dobry Bóg błogosławi Cię ogromem swojej miłości, którą ma dla Ciebie. Do zobaczenia na nowym życiu.